Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
No i przed nami kolejne, miejmy nadzieję, zielone przygody. <laughs> Przygody.
Przygody.
Słuchajcie, na samym początku zachęcamy oczywiście Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału, żeby śledzić to, co dzieje się tutaj na bieżąco. No i też zachęcamy do dołączenia do grupy, link na dole w opisie. Każda osoba, która dołączy i napisze swój nick z Betclica właśnie w odpowiednim poście, dostaje pięć złotych do ładowania, także bardzo fajna sprawa. A jeżeli nie macie konta na Betclicu, to właśnie w tym momencie jest idealna okazja, żeby założyć, a poniedziałki są tym lepsze, że oprócz tego, że zakładając kodem J C O B pięćdziesiąt macie pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, czyli na przykład stawia się pięćdziesiąt złotych, wygrywacie, gratulacje, dla Was pieniądze. Jeżeli nie, no to zwracane Wam to jest na konto, które możecie od razu też wypłacać albo postawić, minus oczywiście podatek, więc czterdzieści cztery złote. Natomiast oprócz tego dostajecie, jeżeli w poniedziałek się zarejestrujecie, dwadzieścia złotych w bonusie do czterdziestu ośmiu godzin przesłane. Także jeżeli macie jakiegoś znajomego, który chciałby spróbować swoich sił na Betclicu, to to jest idealna okazja, żeby mógł spróbować. Ale słuchajcie, to nie koniec korzyści założenia konta, bo oprócz tego, że dostajecie pięćdziesiąt złotych zakład bez ryzyka, oprócz tego, że dwadzieścia złotych jest dla Was, jeżeli zrobicie to dzisiaj jeszcze w oczywiście bonusie, to jako że Betclic obchodzi pierwsze urodziny na polskim rynku, także wszystkiego najlepszego dla nich, to jeżeli złożycie depozyt pomiędzy dziesiątym a szesnastym lipca, oczywiście zakładając konto, to tylko dla nowych kont się liczy, otrzymacie losowe doładowanie. To może być pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto złotych, a nawet jedna osoba otrzyma dwa tysiące złotych. Także mega fajna sprawa, bardzo polecamy oczywiście. Jeżeli macie jakiegoś znajomego, właśnie tak jak mówiłem wcześniej, który nie założył jeszcze konta na Betclicu, no to może tutaj naprawdę całkiem fajnie sobie doładować konto bonusami, a potem to fajnie poobracać. Fajna sprawa, wszystkiego najlepszego Betclic.
Tak jest. Super sprawa.
Słuchajcie, też warto powiedzieć na samym początku, że od tak naprawdę jutra zmienia się troszeczkę format całego tutaj kanału. Będą odcinki codziennie, dlatego na tych kuponach, które będziemy dzisiaj stawiać, będą mecze, które się będą odbywały dzisiaj, żeby jutro to podsumować.
Dzisiaj.
Także warto to podkreślić, będziecie się częściej widywać z Patrykiem, który będzie tutaj właśnie no nie tylko w poniedziałki i piątki, ale także właśnie wtorki, środy, czwartki, ale także też w soboty i niedzielę, gdzie będzie Wam takie wybierał kupony fajne, specjalne jakieś, które na mecze, które się oczywiście będą odbywać.
W soboty i niedzielę.
Także to chcieliśmy Wam przekazać w tym momencie. Mam nadzieję, że, że będzie, będziecie po prostu oglądać i subskrybować, łapkować. No ale oczywiście jeszcze konkurs. Konkurs zostaje, natomiast delikatnie zmieniamy. Jedna osoba w każdym odcinku będzie wygrywała pięćdziesiąt złotych do ładowania. Wydaje mi się, że i tak jest to fajna sprawa, bo te odcinki będą o wiele częściej, więc tak samo klasycznie, e, może od meczu zaczniemy konkursowego.
Tak, mecz konkursowy Inter Torino.
Inter Torino, słuchajcie, obstawiacie oczywiście, e, macie na to czas do początku spotkania, żeby to było uczciwe jak najbardziej. Piszecie nick z Betclica i dokładny wynik. Pierwsza osoba, która to e, odgadnie, wygrywa pięćdziesiąt złotych do ładowania. Proste i skuteczne, prawda?
Tak jest.
No dobra, tutaj teraz powiedzieliśmy najważniejsze rzeczy. Czas na podsumowanie tego, co działo się w ostatnim odcinku. Progresja niestety nie siadła, więc gramy dalej. E, natomiast kupon specjalny siadł.
Tak, na B T T S dwa razy.
Tak, to jest fajna, fajna bardzo opcja. Udało się też zgarnąć dyszkę za futrola, także no nie wygraliśmy jackpota, ale przynajmniej pokonaliśmy go.
Tak. No trudno było w tej kolejce Ekstraklasy cokolwiek wygrać.
Tak, tak, jak najbardziej.
No, także lecimy dalej. Oczywiście przypominamy, słuchajcie, że bukmacherka jest dla osób pełnoletnich. Tutaj tylko przedstawiamy nasze analizy. To nie są żadne pewniaczki, możecie się sugerować oczywiście, ale e, pamiętajcie, zawsze z głową, odpowiedzialnie, no i na własną odpowiedzialność. A teraz lecimy do progresji. Oczywiście jesteśmy na drugim poziomie, więc będzie pięćdziesiąt złotych dzisiaj stawki. Zaczynamy od mojej części zakładu i jest to, jest to oczywiście Anglia i trafiamy do Premier League, gdzie United dzisiaj gra Southampton. Jeden z nielicznych spotkań, dwudziesta pierwsza, także będzie się działo. Tutaj oczywiście sam kurs na United jest dość niski, patrząc na ich ostatnią formę i to, no, jakich zawodników mają kontra Southampton, który też radzi sobie całkiem nieźle, natomiast no, mimo wszystko wydaje mi się, że Czerwone Diabły powinny tutaj wygrać. No ale żeby podbić ten kurs, wybieramy e, zakład, który będzie zawierał także bramki. Więc zakłady kombinacyjne i dajemy, że Manchester United wygra, ale będzie w meczu powyżej dwie i pół bramki. Mi się wydaje, że Southampton może coś ukąsić i um, oczywiście na przykład jeżeli strzeli United dwie bramki, potem jedna padnie ze strony Southampton, to mamy już powyżej trzech bramek, no ale oczywiście nie jest to jakieś to spektakularne zwycięstwo, jak to miało miejsce, bo coś czuję, że ta pasa trzech bramek, no ile ona może trwać, naprawdę.
No tak, no tak.
To jest naprawdę dużo. Tak czy inaczej, no chyba, chyba żeby wyszło, wtedy i tak mamy ten.
No i jeszcze... No chyba, że Polish Hammer weźmie i schowa kogoś do kieszeni.
Zobaczymy, no Bednarek naprawdę radzi sobie ostatnio całkiem nieźle. Dobrze, w takim razie to jest moja część zakładu. U Ciebie co? Gdzie trafiamy?
E, trafiamy do Włoch, ale nie do Serie A, tylko do Serie B.
Co w tutaj?
E, tutaj weźmiemy sobie mecz Crotone Pordenone. E, są to dwie drużyny, które mm, gonią, czy gonią, Benevento już ma pewny awans, ale dwie drużyny, które biją się o awans do Serie A.
Okej.
E, Crotone jest przed Pordenone, gramy w, na stadionie w Crotone. Crotone dość ciężko weszło po tej przerwie w mecze, trzy remisy, potem dwa zwycięstwa, dość okazałe, na przykład z Benevento trzy zero, no ale Benevento miało już w sumie pewny awans. Według mnie tutaj gospodarze strzelał więcej niż półtora gola.
Okej, czyli zaznaczamy to.
Bo, według, bo Pordenone może coś ustrzelić, nie będzie tutaj pozostawało dłużne, no ale żeby Crotone wygrał, no to musi strzelić te dwie bramki, tak? No i taki zakład tutaj jest ode mnie, jest kurs jeden siedemdziesiąt pięć w momencie nagrywania. Gramy taki zakład.
Jak najbardziej. No to w takim razie, słuchajcie, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, kursik zawsze w okolicach trójeczki. pięćdziesiąt złotych na to stawiamy, zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Także postawione, czas przejść do oczywiście kuponu specjalnego.
Kupon specjalnego.
Tak jest. No dobrze, w na kuponie specjalnym, Patryku, co tutaj znajdziemy?
Znajdziemy sobie boosty, jest mecz konkursowy, ale jego ominiemy.
Busty.
Weźmiemy sobie Villarreal, Real Sociedad i damy boost na obie drużyny strzelą gola po kursie jeden siedemdziesiąt dwa.
Okej. Ładny kursik, także bierzemy oraz jeden mecz.
To jest jeden mecz i z, tak jak w poprzednim odcinku wzięliśmy sobie dwa razy B T T S, to teraz drugi mecz też będzie B T T S, z tym, że przejdziemy, przeniesiemy się do Anglii, do trzeci szczebel rozrywkowy, rozgrywkowy, przepraszam, League One.
Anglia.
I tam toczy się walka e, o awans do Championship.
Jesteśmy.
W finale Oxford zagra z Wycombe i weźmiemy sobie obie drużyny strzelą gola. W poprzednich meczach e, pół-, półfinałowych padło aż czternaście bramek. W jednym dwumeczu pięć, w drugim dwumeczu dziewięć. Wszystkie zespoły strzały, będą się starać, wszystkie zespoły strzelały bramkę.
Będą się starać. Ok, czyli mamy kursik trzy dwadzieścia siedem. Ile tutaj postawimy?
Postawimy sobie trzydzieści.
trzydzieści na to, także zobaczymy, jak nam wyjdzie. Także zakładzik specjalny, jak zawsze z boostem, mamy załatwiony. Czas na ostatni, taka tasiemka, która zobaczymy, jak nam siądzie. No dobrze, tasiemka widzę, że dzisiaj będzie z overami. E, zaczynamy od Hiszpanii.
Zaczynamy od Hiszpanii, Granada, Real Madryt.
Granada, Real Madryt. Co tutaj?
Granada, Real Madryt powyżej półtora gola. Ja wiem, że Real tam sobie lubi wygrywać po jeden zero, ale tutaj z Granadą powyżej półtora.
Powyżej półtorej. Tutaj mówi, że będzie dobrze. Dobrze, co jeszcze z Ligi Hiszpańskiej?
Z Ligi Hiszpańskiej jeszcze Alaves Getafe.
Tak jest. I tutaj?
I tutaj też powyżej półtora gola.
Powyżej półtora. I teraz przechodzimy do Liga Włoska.
Ligi Włoskiej.
A tutaj Torino.
Mecz konkursowy. Inter Torino powyżej dwa i pół gola.
Powyżej dwa i pół gola. Dobra.
Tak jest.
Ok, czwarty mecz. Co tutaj wybieramy? Liga, widzę tutaj turecka.
Liga, tak, Liga Turecka i gra Konyaspor, Başakşehir Istanbul.
I tutaj powyżej, powyżej półtora, jeden trzydzieści osiem.
Powyżej półtora.
No dobra, i ostatni mecz.
I ostatni mecz Szwecja.
Szwecja. I cóż, że ze Szwecji.
I cóż, nie potrafię tego powiedzieć.
Ok, jesteśmy w Szwecji i Malmo, tak?
Tak jest, powyżej półtora gola.
Powyżej półtora gola, jeden dwadzieścia siedem.
I jaki tu mamy kurs? pięć czterdzieści cztery za dwadzieścia, nie?
pięć czterdzieści cztery. Ok. Za dwadzieścia wchodzimy, słuchajcie, w poniedziałki zawsze będziemy sobie i piątki, no damy piłkarski zakład, ale w poniedziałki ten, a, a yy, Patryk będzie od tak naprawdę wtorek, środa, czwartek oraz weekendowe kupony, tam będą, będzie tylko progresja albo kupon specjalny, także możecie to obserwować, do tego też serdecznie zachęcamy.
Dokładnie.
No to co, życzymy Wam zielonego tygodnia, mamy nadzieję, że wszystko co obstawicie siądzie. Z tej strony mówi Jacob i do zobaczenia.
Z tej strony mówi Patryk, ja, ja mówię do jutra.
Do, dokładnie, dokładnie tak.
<laughs> Cześć.